Pozdrawiam.
Cześć, witam Was na moim kanale Diablo Vortex. Rozpoczął się sezon siódmy w grze Diablo 4. Ja na początek sezonu stworzyłem barbarzyńcę pod młot starożytnych i trzęsienie ziemi. Mój barbarzyńca jest na poziomie 60. Zatrzymałem się na chwilę, aby przekazać Wam moją obecną budowę. Jeżeli jesteście zainteresowani budową barbarzyńca, młot starożytnych i trzęsienie ziemi, to zapraszam Was na film. Rozpoczynam od paska umiejętności. Na pasku umiejętności moją umiejętnością pierwszą jest okrzyk bojowy. Jest to umiejętność defensywna, po użyciu której otrzymuję zwiększoną szybkość ruchu, generowanie zasobów, jak i nieustępliwość. Moją drugą umiejętnością na pasku jest młot starożytnych. Jest to umiejętność główna, zadająca najwięcej obrażeń. Dzięki temu, że używam tej umiejętności, zyskuję również generowanie furii. Moją trzecią umiejętnością na pasku jest gniew berserkera. Dzięki niej uzyskuję berserkowanie oraz nieustępliwość. Berserkowanie zapewnia mi 25% razy premii do obrażeń oraz 15% plus premii do szybkości ruchu. Moją czwartą umiejętnością na pasku jest umiejętność mobilności, skok, czyli skaczę do celu, uderzam buławą z wielką siłą, odrzucając przy tym pobliskich wrogów przy trafieniu. Dzięki temu, że używam aspekt Bulkatosa, po wykonaniu skoku tworzę trzęsienie ziemi, które zadaje określoną ilość obrażeń. Jeśli skok nie trafi żadnego wroga, jego czas odnowienia zostanie skrócony o 4 sekundy, natomiast jeżeli zada obrażenia, uzyskuję 40 punktów furii. Moją piątą umiejętnością na pasku jest umiejętność podstawowa grzmotnięcie. Jest to umiejętność, która generuje furię, może ogłuszyć przeciwników. Uderzanie wroga daje mi 20% maksymalnego zdrowia w postaci umocnienia. Moją szóstą umiejętnością na pasku jest okrzyk wojenny. Po użyciu tej umiejętności moje obrażenia są zwiększone o 15% razy. Okrzyk wojenny zapewnia mi również berserkowanie. Podczas użycia okrzyku wojennego w pobliżu znajduje się co najmniej 6 wrogów. Moja premia do obrażeń wzrasta dodatkowo o 10% razy. Jak mam moje bronie przypisane, do broni podstawowej mam przypisaną buławę dwuręczną, do umiejętności o nazwie Młot Starożytnych mam przypisaną również buławę dwuręczną, do skoku też mam przypisaną buławę dwuręczną. Moje podstawowe współczynniki: moc ataku 791, pancerz 1075, zdrowie 1038. Moje odporności prawie wszystkie wymaksowane. Teraz mój ekwipunek, legendarny hełm, afiksy do siły, do maksymalnego zdrowia, do odporności na ogień. Dzięki hartowaniu uzyskałem dwa afiksy Jeden mi nie wyszedł, to jest ten tutaj do czasu działania Amok, miało być do rozmiaru trzęsienia ziemi. Drugi afiks do szansy na unik. Hełm naznaczyłem aspektem Bulkatosa. W hełmie umieściłem rubiny, które dają mi dodatkowe punkty do siły. Napierśnik, legendarny napierśnik, afiksy do siły, do maksymalnego zdrowia, do odporności na wszystkie żywioły, afiksy uzyskane dzięki hartowaniu, do całkowitego pancerza i do rozmiaru trzęsienia ziemi. Napierśnik naznaczyłem aspektem mocy, kamienie rubiny, czyli dodatkowe punkty do siły. Moje rękawice, legendarne rękawice, afiksy do siły, do maksymalnego zdrowia, do szybkości ataku, afiksy uzyskane dzięki hartowaniu, do obrażeń zadawanych pobliskim wrogom, do rozmiaru trzęsienia ziemi. Rękawice naznaczyłem aspektem mocy starożytnych. Moje spodnie to są unikatowe spodnie, ptaszki świtającego nieba, które dają mi dodatkowe punkty do wszystkich współczynników, do szybkości ruchu, do maksymalnej odporności na wszystkie żywioły oraz dodatkowa odporność na wszystkie żywioły. Kamienie, rubiny, dodatkowa siła. Legendarne buty, afiksy do siły, do pancerza, do odporności na zimno, afiksy uzyskane dzięki hartowaniu, do rozmiaru trzęsienia ziemi oraz do szybkości ruchu. Buty naznaczyłem aspektem lodowatych kropli. Moja główna broń, legendarna buława dwuręczna, afiksy do siły, do maksymalnego zdrowia. Za zabicie otrzymuję 2 punkty zasobu, afiksy uzyskane dzięki hartowaniu, obrażenia dla pobliskich wrogów oraz szansa na podwójne użycie trzęsienia ziemi. Buławę naznaczyłem żarliwie zapaśniczym aspektem. Umieściłem w niej runy, czyli po użyciu 5 umiejętności, następnie ulegam wycieńczeniu na 3 sekundy, wywołuję trzęsienie ziemi. Moja buława jednoręczna, afiksy do siły, do maksymalnego zdrowia, do obrażeń zadawanych odsłoniętym celom, afiksy uzyskane dzięki hartowaniu do obrażeń, plus 1 do ciężkiego uderzenia. Buławę naznaczyłem aspektem wewnętrznego spokoju, umieściłem w niej szmaragd, czyli otrzymałem dodatkowe procenty do obrażeń od trafień krytycznych. Moja druga broń jednoręczna to jest unikatowy miecz, afiksy do wszystkich współczynników, do szybkości ataku, do odporności na zimno oraz afiks oparty na szczęśliwym trafie, maksymalnie 40% szans na zadanie plus 500 punktów obrażeń od zimna. Dzięki temu, że używam tego miecza, mam również szansę na zamrożenie wrogów na 3 sekundy. Kamień, szmaragd, dodatkowe procenty do obrażeń od trafień krytycznych. I moja czwarta broń, Legendarny miecz dwuręczny, afiksy do siły, do maksymalnego zdrowia, do obrażeń od przytłoczenia, afiksy uzyskane dzięki hartowaniu, do obrażeń oraz plus 2 do ścieżka wojenna. Miecz naznaczyłem aspektem księżycowego szału, umieściłem w nim runy. Jak wypiję miksturę leczenia, wywołuję wstrząsające tąpnięcie spirytysty. Mój amulet to jest legendarny amulet, afiksy do siły, do szybkości ruchu, do brutalnej siły, afiksy uzyskane dzięki hartowaniu, do redukcji czasu odnowienia mojej mocy specjalnej Gniew Berserkera oraz dodatkowe procenty do rozmiaru trzęsienia ziemi. Amulet naznaczyłem aspektem trzęsień ziemi, umieściłem w nim czaszkę, czyli dodatkowe punkty do pancerza. Mój pierwszy pierścień, legendarny pierścień, afiksy do siły, do obrażeń od przytłoczenia, do odporności na ogień. Afiksy uzyskane dzięki hartowaniu, do redukcji czasu odnowienia Gniew Berserkera oraz do obrażeń zadawanych pobliskim wrogom. Pierścień naznaczyłem aspektem wyczekującego. Umieściłem w nim diament, czyli dodatkowa odporność na wszystkie żywioły. Mój drugi pierścień, również legendarny pierścień, afiksy do siły, do maksymalnego zdrowia, do szansy na szczęśliwy traf, afiksy uzyskane dzięki hartowaniu, do generowania zasobów oraz do obrażeń zadawanych pobliskim wrogom. Pierścień naznaczyłem przyspieszającym aspektem. Umieściłem czaszkę, czyli dodatkowe punkty do pancerza. Moje biegłości, technika broni, wybrałem biegłość w toporach dwuręcznych ze względu na to, że otrzymuję dodatkowe procenty do obrażeń zadawanych odsłoniętym celom. Moje drzewko umiejętności, z umiejętności podstawowych wybrałem grzmotnięcie 1 punkt, wzmocnione grzmotnięcie 1 punkt i waleczne grzmotnięcie 1 punkt. W umiejętnościach głównych 5 punktów przyznałem na młot starożytnych, wzmocniony młot starożytnych 1 punkt i gwałtowny młot starożytnych 1 punkt. Z umiejętności pasywnych w umiejętnościach głównych przyznałem 1 punkt na ścieżkę wojenną. Z umiejętności defensywnych wybrałem okrzyk bojowy 1 punkt, wzmocniony okrzyk bojowy 1 punkt i taktyczny okrzyk bojowy 1 punkt. Z umiejętności pasywnych w umiejętnościach defensywnych 3 punkty na imponującą obecność, 3 punkty na bitewny wigor oraz 3 punkty na wojowniczość, 1 punkt na wybuch gniewu i wyprawiona skóra 1 punkt.
Umiejętności bijatyki: 1 punkt na okrzyk wojenny, 1 punkt na wzmocniony okrzyk wojenny i 1 punkt na potężny okrzyk wojenny. 1 punkt na skok, wzmocniony skok 1 punkt i potężny skok 1 punkt. Z umiejętności pasywnych w umiejętnościach bijatyki 3 punkty na grzmiący głos i 3 punkty na gardłowy ryk oraz 3 punkty na agresywny opór i 3 punkty na bujna furia. W umiejętnościach mistrzostwa broni mam wybrane tylko umiejętności pasywne, 3 punkty na walkę arenową, 3 punkty na morderczy atak, 1 punkt na twardą skórę, 3 punkty na kontratak. W mocach specjalnych wybrałem gniew berserkera, przyznałem tutaj 3 punkty, 1 punkt na większy gniew berserkera i 1 punkt na największy gniew berserkera. Z umiejętności pasywnych w mocach specjalnych 3 punkty na ciężkie uderzenie, 3 punkty na ciężką rękę, 3 punkty na brutalną siłę i walnięcie 3 punkty. Z kluczowych mocy pasywnych wybrałem niepowstrzymaną siłę i moja premia do obrażeń podczas berserkowania jest zwiększona o 60% razy i jeżeli mam mniej zdrowia niż 65%, zawsze mam status berserka i uzyskuję 30% premii do redukcji obrażeń fizycznych. Teraz moją tablicę mistrzostwa. Mam tylko pierwszą tablicę, tablicę podstawową. Otrzymuję ją z automatu po przejściu na poziom 60 oraz dodatkowo otrzymałem 29 punktów. W tablicy podstawowej umieściłem glif, jedyny na tą chwilę dostępny, pretendent, czyli zadają obrażenia zwiększone o 10% razy elitarnym wrogom. Odblokowałem rzadkie węzły jak krzepa, zawziętość, żelazna siła i surowa moc. Teraz moi najemnicy, moim zwerbowanym najemnikiem jest Rainar. Miałem 4 punkty, przyznałem je na szarżę tarczownika, forpocztę, krater i wezwanie żelaznego wilka. Moim posiłkowym najemnikiem jest Wariana. Używam jej umiejętności o nazwie Pragnienie Krwi. Dzięki temu otrzymuję dodatkową premię do szybkości ataku. I teraz przejdźmy do czarostwa, czyli Umiejętności, które są dostępne tylko w sezonie 7 gry Diablo 4. Moją unikatową moc czarostwa jest Kula Zguby i ta moc czarostwa jest wspomagana poprzez 5 pozostałych mocy. Ja wybrałem moc o nazwie Fala Żałości, Zbiory Dusz, Urok Płomieni, Obrona Zmierzchu oraz Potęga Woli.
Doceniam to.
Dzięki za oglądnięcie filmu. Jeżeli macie jakieś pytania, to napiszcie w komentarzach. Zapraszam do naszego klanu o nazwie Bractwo Wiru, w skrócie WIR. Na koniec życzę wszystkim miłośnikom gry Diablo 4 udanej zabawy w sezonie 7. Przed weekendem na pewno pojawi się kontynuacja tej budowy, jak przejdę na kolejne ranki udręki. Do zobaczenia na następnym filmie.